E-kurs naturalnego planowania rodziny według metody profesora Recera. Odcinek 8. Dla par odkładających poczęcie. Jak interpretować nietypowe wykresy cykli? Mimo nieustannego postępu nauki i techniki, ciało ludzkie wciąż jest pełne tajemnic. Fascynujące są przemiany, które w nas zachodzą i zależności, którym jesteśmy poddawani. Każdy człowiek jest inny i zjawiskowy na swój sposób. Każdy ma unikatowe odciski palców, odciski języka i zapach. Unikatowe bywają również kobiece cykle owulacyjne. Mają one określone elementy, takie jak krwawienie miesiączkowe, okresy suchości, występowanie śluzu, a po tym zwyżki temperatury. Jednak w detalach kobiece cykle mogą różnić się między sobą, np. długością, wysokością temperatury, sposobem jej narastania czy opadania, jakością śluzu, długością fazy lutealnej. Na funkcjonowanie organizmu, a co za tym idzie przebieg cyklu, wpływ mają oczywiście również sytuacje dnia codziennego, chociażby stres, sposób odżywiania, używanie alkoholu, nieregularny sen, choroby, podróże związane ze znaczną zmianą szerokości geograficznej. Każdy z wyżej wspomnianych czynników może mieć wpływ na wskaźniki płodności, co powoduje, że wykresy cykli miesiączkowych mogą wyglądać nietypowo, w szczególności dla początkującego użytkownika. Nie oznacza to jednak, że nie jesteśmy w stanie ich zinterpretować z użyciem metody profesora Recera. Przyjrzyjmy się, jak interpretować nietypowe wykresy cykli.
Przykład pierwszy. Spróbujmy wyznaczyć koniec płodności w tym cyklu. Szczyt objawu śluzu jest w 14. dniu cyklu. Szukamy temperatur zakłóconych, które w tym cyklu nie występują. Potem znajdujemy pierwszą wyższą temperaturę po szczycie objawu śluzu, która jest wyższa od 6 poprzedzających ją temperatur niższych. Nastąpiła ona w 16. dniu cyklu. Zaznaczamy 6 temperatur niższych oraz rysujemy linię podstawową przebiegającą przez najwyższe temperatury z tych niższych. Szukamy dwóch kolejnych wyższych temperatur po szczycie. Są one w 17 i 18 dniu cyklu. W tym przypadku trzecia wyższa temperatura nie spełnia warunku, czyli nie jest wyższa od poziomu linii podstawowej o co najmniej 0,2 stopnia Celsjusza. Nietypowość tego cyklu polega na tym, że aby móc wyznaczyć koniec płodności, czekamy na czwartą temperaturę wyższą, która nie musi być już wyższa o co najmniej dwie kreski, ale wystarczy, że będzie znajdowała się nad linią podstawową. Przykład drugi, gdy występują zakłócenia w fazie niższych temperatur. Przyjrzyjmy się kolejnemu rysunkowi. Szczyt objawu śluzu nastąpił w 16 dniu cyklu. Zaznaczmy temperaturę zakłóconą, która miała miejsce 15 dnia cyklu.
Kobieta w tym dniu zmierzyła temperaturę później. Wzięcie tej temperatury w nawias powoduje, że nie bierzemy jej pod uwagę, gdy szukamy pierwszej wyższej temperatury po szczycie, która będzie wyższa od 6 poprzedzających ją niższych. Pierwsza wyższa temperatura jest w 18 dniu cyklu. Teraz zaznaczamy temperatury niższe, numerując również temperaturę zakłóconą. W procesie wyznaczania końca płodności możemy ponumerować jeden pojedynczy dzień z zakłóconą temperaturą lub brakiem pomiaru. Kolejne wyższe temperatury mają miejsce w 19 i 20 dniu cyklu. Trzecia wyższa temperatura spełnia warunek, gdyż jest wyższa o co najmniej 0,2 stopnia Celsjusza od linii podstawowej. Dlatego też wieczór tego dnia zaczyna okres niepłodności bezwzględnej. Przykład trzeci, gdy jedna z obserwowanych temperatur spadnie na linię lub poniżej linii podstawowej. Czas na interpretację kolejnej nietypowej sytuacji. Szczyt objawu śluzu jest w 13 dniu cyklu. Szukamy temperatur zakłóconych, które w tym cyklu nie występują. Potem znajdujemy pierwszą wyższą temperaturę po szczycie objawu śluzu, która jest wyższa od 6 poprzedzających ją temperatur niższych. Nastąpiła ona w 15 dniu cyklu. Zaznaczamy 6 temperatur niższych oraz rysujemy linię podstawową przebiegającą przez najwyższe temperatury z tych niższych. Szukamy kolejnych wyższych temperatur po szczycie, pamiętając o tym, że wyższe temperatury muszą leżeć nad linią podstawową. Druga temperatura wyższa jest w 16 dniu cyklu, zaś trzecia wyższa, którą obrysowujemy kółkiem, dopiero w 18 dniu cyklu, gdyż temperatura w 17 dniu cyklu, mimo że należy już do fazy wyższych temperatur, spadła pod linię podstawową i nie można jej wziąć pod uwagę do wyznaczania końca płodności. Między trzema wyższymi temperaturami po dniu szczytu może się zdarzyć, że jedna temperatura spadnie na linię podstawową lub poniżej niej. Tej temperatury nie obrysowujemy kółeczkiem i pomijamy w interpretacji. Gdyby na linię lub pod spadły dwie temperatury pod rząd, musielibyśmy wyznaczać temperatury wyższe od nowa. Na tym wykresie trzecia wyższa temperatura, czyli temperatura z 18 dnia cyklu, spełnia warunek, czyli jest wyższa od linii podstawowej o co najmniej 0,2 stopnia Celsjusza, a więc wieczór tego dnia przyjmujemy jako początek okresu niepłodności bezwzględnej. Przykład czwarty, gdy temperatury wyższe nie wszystkie są zmierzone. Wyznaczmy koniec płodności w tym cyklu. Szczyt objawu śluzu jest w 13 dniu cyklu. W tym cyklu nie występują temperatury zakłócone.
Pierwsza wyższa temperatura po szczycie objawu śluzu, która jest wyższa od 6 poprzedzających ją temperatur niższych, nastąpiła w 15 dniu cyklu. Zaznaczamy 6 temperatur niższych oraz rysujemy linię podstawową przebiegającą przez najwyższą temperaturę z tych niższych. Szukamy dwóch kolejnych wyższych temperatur po szczycie. Ze względu na to, iż w 16 dniu cyklu nie mamy zapisanego pomiaru temperatury, dzień ten pomijamy i zaznaczamy wyższe temperatury w 17 i 18 dniu cyklu. Trzecia wyższa temperatura spełnia warunek, czyli jest wyższa od linii podstawowej o co najmniej 0,2 stopnia Celsjusza. Dlatego wieczór 18 dnia cyklu rozpoczyna okres niepłodności bezwzględnej. Podobnie postępujemy w przypadku temperatury zakłóconej. Pomijamy ją. Możemy obrysować kółkami tylko 3 lub 4 niezakłócone temperatury wyższe znajdujące się nad linią podstawową. Przykład piąty. Przedwczesny wzrost temperatury. Przedwczesny skok temperatury. Nieczęsto spotykamy się z taką sytuacją, chociaż są panie, dla których przedwczesne skoki nie są rzadkością. Szczyt objawu wypada tutaj 16 dnia cyklu. Przyglądając się temu wykresowi, możemy zauważyć, że 14 dnia cyklu kończą się niższe temperatury tej pani, a od 15 dnia zaczynają się wyższe. Jednak możemy obrysować kółkiem pierwszą wyższą temperaturę dopiero po szczycie śluzu, a więc temperaturę 17 dnia cyklu. Temperatury niższe, zgodnie z tym co widać, numerujemy od 14 dnia cyklu wstecz. Wyznaczamy linię podstawową. Temperatury w 15 i 16 dniu cyklu są wyższe od poprzedzających je 6 niskich. Rozpoczynają więc fazę wyższych temperatur, ale nie mogą być obrysowane kółkiem, gdyż nie są po szczycie. Taka sytuacja to przedwczesny wzrost temperatury i zaznacza się taki przedwczesny skok symbolem strzałki skierowanej do góry. W tym cyklu mamy dwie takie temperatury. Szukamy dwóch kolejnych wyższych temperatur po szczycie. Występują one w 18 i 19 dniu cyklu. Trzecia temperatura wyższa spełnia warunek skoku i jest o 0,2 stopnia Celsjusza wyższa od linii podstawowej. Płodność kończy się więc 19 dnia wieczorem. Podsumujmy. Śluz lepszej jakości, który utrzymuje się na początku wzrostu temperatury, wskazuje na czas szczególnej płodności, mimo że wzrasta temperatura, czyli uwalnia się już progesteron. Sytuacja taka jest związana z tym, iż dojrzewający pęcherzyk Grafa już zaczyna wydzielać progesteron, ale jeszcze nie jest gotowy do owulacji. U pań z wrażliwym ośrodkiem termoregulacji ten niewielki wzrost progesteronu wpływa już na podwyższenie podstawowej temperatury jej ciała. Jajeczkowanie może wystąpić od 2 dni przed do 2 dni po szczycie. Aby niepłodność po jajeczkowaniu była bezwzględna, 3 wyższe temperatury muszą być wyznaczone po szczycie objawu śluzu. Przyjrzyjmy się, jak to wygląda w praktyce.
Kobieta po przebudzeniu mierzy temperaturę i stwierdza, że dziś wzrosła, bo przecież zna poziom swoich wyższych temperatur. Ale w ciągu dnia obserwuje jeszcze śluz lepszej jakości. I to jest właśnie dzień z przedwczesnym wzrostem temperatury. Przykład szósty. Brak wzrostu temperatury. Tutaj po szczycie 15 dnia cyklu nie ma wzrostu temperatury. Dojrzewał pęcherzyk, wydzielał estrogeny, ale nie doszło do jego pęknięcia. Najczęściej jest to spowodowane czynnikami zewnętrznymi, np. przemęczenie, nadmierne odchudzanie, egzaminy. Organizm daje nam sygnał, w takich niekorzystnych warunkach nie możesz zostać matką. Unormuj swoje życie, a w prezencie zostanie ci przywrócone jajeczkowanie. W takim przypadku należy nadal codziennie mierzyć temperaturę i każdego dnia zwracać uwagę na objawy pojawiające się w okolicy przedsionka pochwy. Czekamy na kolejne pojawienie się śluzu, szczyt objawu i skok temperatury. Więcej informacji na www.inner.pl oraz innercycle.org. Dołącz do nas na www.facebook.pl/DwojeNaturalnie.